Czy dzisiaj ostatecznie czuje pan, że to taki ostateczny triumf nad tą kontuzją, że po 2 latach wraca pan do reprezentacji Polski?
No, moim triumfem już było to, że wróciłem na boisko do uprawiania sportu profesjonalnego, z tego się cieszę. No teraz jest kolejna jakby nagroda tego wytrwałej pracy, którą przez te 2 lata, no cieszę się bardzo, no naprawdę się bardzo cieszę, że tu jestem i nic więcej, nic dodać, nic ująć.
Czekał pan na ten telefon od Franciszka Smudy?
Tak, czekałem, czekałem, byłem cierpliwy, no i cieszę się, że jestem tutaj dzisiaj.
To niesamowite, twój pierwszy trening w reprezentacji Polski po tej przerwie jest dokładnie identycznie w drugą rocznicę, bo dziś też mamy 30 sierpnia.
No.
Wtedy był fatalny, katastrofalny, dziś jest chyba taki wzruszający dla ciebie.
Czy zresztą może już nie, no powtarzam, najważniejsze jest to, że mogę tu dzisiaj być z kolegami. Cieszę się, że wróciłem do reprezentacji, to jest najważniejsze. No wiadomo, czasu mam mało, chcę się pokazać selekcjonerowi, żeby to nie było tylko jednorazowe, tylko chcę się na <clears throat> dłuższy czas tu zadomowić, żeby, mówię, zagrać tutaj z tą reprezentacją na Euro.
Nie miałeś problemu tak trochę w awaryjnym trybie wyjechać z Anderlechtu? Z tego co wiem, to tak menedżer bardzo serdecznie i ładnie się zachował i nie miał żadnych z tym kłopotów.
Tak, no cieszę się tak samo. Ogromne podziękowania za, mówię, profesjonalne podejście Anderlechtu. Mówię, dogadali się w godzinę czasu, PZPN wysłał faks, tam nie robili przeszkód, z tego się bardzo cieszę.
Jak bardzo ta kadra różni się od tej, którą pan zostawiał 2 lata temu?
No jest dużo nowych zawodników, młodszych, także jest trochę przemeblowane, nowy selekcjoner i myślę, że ciężko mi oceniać, jestem tutaj dopiero pierwszy trening, także ciężko mi oceniać coś więcej.
Znaczy trener Smuda to jest inny człowiek niż ten, z którym pracowałeś w Lechu?
Mówię ciężko, no dzisiaj jestem, mówię, pierwszy raz, pierwszy na treningu, bo 5 godzin jestem tutaj z zespołem, także mówię, ciężko mi coś więcej się...
Najbardziej z pana powrotu ucieszył się Kuba Błaszczykowski, bo mówił nam, że teraz już nie będzie musiał się tak bardzo przykładać do defensywy. Rzeczywiście pozwoli mu pan na to?
Nie, czy Kuba ma, wiadomo, predyspozycję gry ofensywnej. Ja jak tylko będę grał, nie wiem, czy będę grał w środku, czy na prawej, no ciężko mi powiedzieć, ja nie jestem od ustalenia składu, tylko selekcjoner, będę na pewno chciał wspierać jak i Kubę, tak samo jak i pozostałych kolegów zespołu.
Udało się już porozmawiać z selekcjonerem chwilę?
Nie, jeszcze mówię, nie było czasu dzisiaj, wszystko takie na wariackich papierach, no przyleciałem o godzinie 13, dopiero dołączyłem do zespołu w trakcie obiadu i mówię, teraz tylko co 3 godzinki w hotelu, teraz trening, także mówię, wszystko jest takie na wariackich papierach.
Paru kolegów z Kubą na czele, Błaszczykowskim, pytanych, kogo brakuje im w kadrze, wymieniło twoje nazwisko, ale nie tylko ze względu na to, jakim jesteś piłkarzem, jak dużo serca zostawiasz na boisku, ale też ze względu na twoją charyzmę, na zachowanie pozaboiskowe. To, że i zadbasz o atmosferę, jak trzeba, to kogoś zrugasz.
Cieszę się, że koledzy tak mnie postrzegają. Mówię, to też jest ważne. No mówię, nie wiem, czy będzie lepiej. Myślę, że jak nie, to może trochę weselej. Wiadomo, trzeba, kiedy nie idzie, kiedy ten, też trzeba, mówię, wiadomo, trochę humoru wprowadzić, a kiedy jest praca, to jest praca.
Trener Smuda trochę wsadza pana na wysokiego konia, no bo Meksyk i Niemcy, tacy rywale, nie wolałby pan wrócić na przykład już z Gruzją?
Nie, no mówię, wiadomo, jak spadać to z wysokiego konia, można powiedzieć. Miałem okazję rozmawiać z kolegą Kleszczanem, który jest reprezentantem USA.
Miał okazję przez bodajże 3 miesiące temu dwukrotnie grać z reprezentacją Meksyku. Przestrzegam, że to dobry zespół, ma szybkich, dobrze technicznych zawodników, wyszkolonych, także czeka nas ciężka przeprawa, ale wiadomo, jeżeli chcemy coś zwojować, zdziałać na Euro, przede wszystkim musimy się mierzyć z tymi najlepszymi i tam zobaczyć adekwatnie, w którym miejscu jesteśmy.
A nie byłeś trochę rozczarowany, że tym zawodnikiem pierwszego wyboru do reprezentacji był Łukasz Broś z Widzewa? Nie wiem, czy w ogóle kojarzysz takie nazwisko.
Tak kojarzę, ale to dla mnie, mówię, żadna ujma, mówię, cieszę się, że tu jestem, że zostałem powołany w trybie awaryjnym, dla mnie to nie ma żadnego znaczenia, reprezentacja to jest dla mnie sprawa priorytetowa, mówię, grając tutaj z orzełkiem na piersi, mówię, <laughs> dodatkowe emocje mi towarzyszą, mówię, cieszę się, jestem na każde zawołania, na każdą dyspozycję selekcjonera, jestem gotowy.
Najbardziej z tego twojego przyjazdu cieszył się chyba Darek Dudka, prawda?
<laughs> Nie wiem, czy mogę zapytać.
Ale jesteście bliskimi kumplami w kadrze.
Tak, no trzymam się, tak, no, także mówię, z pozostałymi kolegami, myślę, niektórymi tak samo jesteśmy w ciągłym kontakcie, także.
A co możesz dać tej drużynie rok przed Euro, no i w kontekście też Euro? Czego się możemy po tym spodziewać teraz?
Ciężko mi powiedzieć, zdaję sobie sprawę, że oczekiwania są ogromne. Ja tak samo, jest dla mnie jedna wielka niewiadoma. No mówię, mam czasu mało, ale zrobię wszystko. Przede wszystkim wszystko jest teraz w moich nogach. Będę chciał się zaprezentować z jak najlepszej, mówię, strony, żeby to nie był mój pierwszy, a zarazem ostatni za selekcjonera przyjazd tutaj na zgrupowanie.